Ech, dobra, ogólnie to jestem biedakiem, więc też Minecraft będzie nagrywany w takim, w taki oto sposób. E, damy sobie bliżej. O, Minecraft będzie nagrywany w taki sposób, bo jestem biedakiem i nie stać mnie na bardzo dobry komputer. Muszę też sprawdzić, czy mam dobre ustawienia, bo inaczej będę miał dziesięć F P S na Minecraft. A to też dlatego, że jakby to powiedzieć, resetowałem system i no, wszystko się zresetowało. Dobra, efekt ten, to ten. Nie, powinno być ok. F trzy. trzy F P S. Czemu? O, już. Naprawiło się. A może jednak nie. Ale sami widzicie, jaki komputer. Dobra. Mm.
Ona elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor.
Dobra, powinno być dobrze. Jeśli nie będzie dobrze, to ja nie wiem, w jakim ja świecie żyję. Dobra, jest good. Może nie mamy tutaj... E, tak jak widzicie, nie mamy tutaj zbyt dalekiego patrzenia.
Nie mogę leżeć i nie mogę wstać.
Dobra, to jest przetrwanie na pewno. O, ty gnoju. Chodź tu.
Noc, noc, noc i obsrany koc.
O, jedzonko. Dobra. Zbieramy drewno. Oglądamy się, czy jakiś pedzio tu nie patrzy. Dobrze, jeśli mamy trochę drewna, trzeba jeszcze ziemię sobie nakopać, wiadomo. Juhu, udało się. Ale się nie martwcie. Za osiem miesięcy, za osiem miesięcy będę miał lepszego kompa. Jakiś tam za pięć tysięcy, wiadomo.
No, dobra. O, co jest? O. Aha, bo to pojedynczo. Dobra. Mm, kopiemy dalej. Nie wiem, ta muzyczka niech będzie sobie, ta minecraftowa. To nie będę musiał wstawiać, bo nie wiem nawet jaką by to wstawić do Minecrafta.
Pizda nad głową, kręć dupą swoją, krę, krę, kręć dupą swoją. Tańczy z Albanii kowboj.
No nie wiem, kopanie... Kopanie bloków to raczej jakaś minecraftowa by była. A to dla dzieci już.
Maka paka aka waka mika maka mu.
Dobra. O, jest już.
Maka paka apayaka ika aka u.
A, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ham dam aga pang ing ang u.
Dobra. A jak widać sobie biegamy tutaj. I zbieramy drewno jako początkowy taki typowy gracz. No nie mówcie, że ja wywaliłem skórę. Co za debil ze mnie. Dobra, nieważne. To z pośpiechu. O, dobra. O, wbiegniemy sobie. O, dynia. A co to jest?
O Boże, to znowu ten debil. Zginę.
A, to krowa. A co to? A co to? Wow, ale fajne. Dobra, zabity, leżysz. Minecraft, była. Dobra. Co to? U.
Ciekawe. Drzewo i jezioro. Dobra. O, o, znowu. O, drzewo. Znaczy grzyb.
Set fire to your hair, poke a stick at a grizzly bear. Eat medicine that's out of date, use your private parts as piranha bait. Dumb ways to die, so many dumb ways to die. Dumb ways to die, so many dumb ways to die.